Znaczy dzisiaj mnie skręci, bo dzisiaj gram sobie znów z Aleksem w Stumble Guys.
No, dobra.
I patrz, dostałem nowego Dinusia. Nie, po, nie pokazywałem ci Dinusia w ogóle.
Ale masz...
Czekaj, ja sobie... Ej, to jest nowa jakaś legenda.
Serio?
Ja dawno nie... Ja trochę nie grałem w to, bo jakby zrobiłem sobie małą przerwę. Chciałem bananka. O, żetony, dobra, żetony mi się przydadzą.
Żetony są bardzo dobre.
Tak, dobra. Zagra... Tak, są dwa skiny, ja, ja zbieram na tego gościa. Ja chcę, on jest taki fajny. Podoba mi się gość.
Ja też na niego zbieram.
Dobra. To będziemy zbierać. Mam tutaj dwa dinusie, bo ja go dostałem z jakiejś tam...
Ile ty masz skinów?
I nawet legendę udało mu się.
O ty gościu, to jest dobre bardzo.
Szkieleta? Ja chcę backrooms, ja chcę backrooms Gaja.
Tak. Okej.
Albo nie, zostań...
No to dawaj do mnie.
Dobra. Ja... Jedno pytanie. Jaki masz kod?
Kod, no to tu masz.
Czekaj, pokaż mi. Dobra, wchodzę. Um, jaki kod? sześć... Dobra, podawaj mi.
sześć, siedem, cztery, osiem, tak.
Mhm. osiemdziesiąt pięć. Tak, bo patrzyłem tak szybko, dobra. Uwaga. I Alexis granie, dobra, zaczynaj, bo jakby...
Dun, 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 dun.
Kręcimy się.
A kurde, mi już poszło.
Mi też właśnie. O, teraz. Dobra, niech będzie coś mocnego.
No, takie mnie takie...
Ty, ty dzisiaj grałeś, a ja dzisiaj w ogóle nie grałem.
O kurde!
Wczoraj. Ej, to jest łatwe, to jest takie łatwe, po prostu trzeba poczekać, albo nie trzeba, można zmienić, ale trzeba uważać, żeby cię nie trafili, dlatego... Możesz trochę twoje przyciszyć, bo tak, wiesz, piosenka jest taka. Co jest? Co jest? Nie! Spadłem.
Ja nie grałem. Dlaczego ja nie grałam w Stumble Guysa?
Ty nie grałaś chyba. To jest mój brat, taki sam, tylko zielony, właśnie ten, który ja mam.
Nie grałam. O, mnie pchają! Ej, oni mnie pchają!
Jest, udało mi się skoczyć z innego, ale...
Pchają!
Dawaj, Aleks, dawaj, dawaj, dawaj! O, dawaj, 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 dawaj! Byłeś! Jest! Nie odpadłeś, bo na... Nie! Czekaj, gdzie ty jesteś? Jesteś jeszcze... Odpadłeś.
Nie odpadłem.
Nie. Odpadłeś. To dlaczego masz reklamę?
Nie. Bo mm, musiałem wyjść.
No bo odpadłeś właśnie, tak nie można wyjść.
Ej, siedem pięćdziesiąt czy co?
Możesz otwierać sobie za reklamę jak teraz, bo masz czas.
No dobra. No co wy razem gracie?
No razem.
No.
Jezu, co to... <gasps> O, jakbyś był, to byłyby lasery.
O, no ja...
O ja. Ja bardzo lubię lasery.
Ja tu wygrałem.
Też, też mi się udało i teraz jest! Jest tutaj mój brat, tylko jest y, ten, zielony. Nie! Spalił się na pierwszym skoku.
No wiem, widziałem.
<laughs> Co to było? Nie! Co wy robicie, ludzie? O, on też padł. On też padł. Wygrana już tak szybko?
X D.
No, w ogóle X D to jest sto osiem ludzi. No to nice.
Dobra.
Żetony!
Dobrze, dobrze ci się...
Nie robię.
Majemy.
Osiem żetonów.
Wygramy. O nie, dobra, ostatnia runda. Ja chyba tego nie przejdę, bo tu jedna osoba może. Um, ale dobra. Uja! Dobra, dobra, kilka... Jakiś Dominik.
Ja znam tu triki.
Są takie abry. Nie, takiego dziwnego, bardzo dziwnego, co jest? Wywaliło mnie i to jest bot. No halo! No oni sobie przeszli normalnie. To jest bot w ogóle, o.
Tu wskakuj.
Nie, ja, te, ja tego całego nie mogę. <gasps> Nie, tam jest jeden idzie. Oj, przegrałem. Dobra, ale trzeci bym był. A jak nie byłoby, jakby ten... Dobra, no to fajnie jak byłem. I za każdą...
Wiesz, Aleks, włącz? To nie wypanda.
Hmm?
Nie.
Tak.
Czemu?
No ale ty nie oglądasz, ty grasz. Ale fajny skin byś dostał. Ja.
piętnaście kilometrów. To gramy razem.
Em, czekaj, ja sobie za reklamę wezmę jedno.
Ja też ostatnio.
Jest nowy update, naprawdę. Do, dwa... Czekajcie, czy dodali tylko dwa skiny, czy nawet więcej? Bo niedługo Halloween. Dodali niektóre. Zobaczmy, to były... Jeden to był taki. Tak. To był... Gdzie on jest? Gdzie on jest? Rzadki, rzadki, gdzie on jest? Um, um. On chyba powinien... To jest pan Gadżet! To jest Gadżet!
Gadżet, Inspektor gadżet.
Detektyw. S P. Banana bym dostał. Aaaa! No Halloween. Go się chyba dało dostać, tak. Ale ja go już nie mogłem.
I jeszcze.
Tak. Y... Superman, ty byś chciał być Superman.
Tak, e, ten Vito ma.
To jest ten nowy, to jest ten nowy, to jest ten nowy, to jest ten nowy. Dobra, to y, ja robię za reklamę.
Za reklamę.
Pyk, czekaj. I teraz. Dobra, razem, razem. Prawie w tym samym czasie. Ja pamiętam, że tu był jakiś gościu. O, to jest ten, którego prawie dostałeś. Więzienier! O nie.
Nie no, to jest...
O, ja mam tego gościa. Nie, nie dostałeś go jeszcze. Teraz tym jesteś. Chcesz być nim? Możesz być nim. Dawaj. Co?
No dobra. E, to ty twój.
Ej, to będziemy razem! Będziemy razem! Ja też mam go chyba. Gdzieś. Nie, ja mam takiego. Takiego.
To czekaj, to weźmy...
Jaki...
A masz tego? Lub tego kowboja?
Tego nie mam. Bo ja e, mam pirata.
Nie, kowboja.
O nie, to jest mój pierwszy skin, ja pamiętam.
Nie, w zwykłych masz.
Właśnie nie mam. To jest jakiś... A podobny, dobra, bierzemy, gramy. Użyj, użyj, użyj.
Dobrze.
Dobra, dobra.
Ty tworzysz.
Nie, nie dołącz. Jezu, czy ja mogę się dołączyć do jakiejś grupy? Nie, przecież.
Nie.
Przecież żartowałem, że się nawet nie wpisałem. Dobra.
Siedem, jeden, dziewięć.
siedem jeden siedem jeden dziewięć.
Siedem, Dziewięć.
pięćdziesiąt dziewięć. Dziwny, dziwnie, fajnie to się nazywa.
Trzy. O.
I dawaj, dołącz.
Dobra. Dalej.
To przycisz trochę, bo nie chcę tak, żeby się tak... Po prostu przycisz. I będzie okej.
Jeden na zero.
Dobra, jesteśmy, jesteśmy kowbojami. Ty jesteś... Ej, to nawet dobrze, bo zobacz, ty masz takie włosy, a ja mam właśnie takie. I to jest właśnie tak...
I jeszcze mamy inne T T.
Tak, ja mam zielony, ty masz czerwone. I spodenki. Wszystko mamy inne prawie. Jesteśmy braćmi prawie. I co, co będzie?
O tak!
O, ja lubię to. A to powinniśmy przejść, to jest łatwe jakby. To była jedna z... Nie, to nie jest moja pierwsza mapa w grze, ale pamiętam, że była jakaś tam. Dobra, jestem pierwszy na razie. Gdzie tam? <laughs> A, wyleciałeś! Wyleciałem! Wyleciałeś, widziałem to, ale współczuję. No to jest łatwe i spróbuję zrobić ten trik. Trik abry. O! Przeleć! O, tak, pierwszy raz mi się udało, wcześniej od, od razu umierałem. Wow, ja z tego skoczyłem, dobra. Essa! Za pierwszym razem wszystko! Czekam na ciebie, czekam na ciebie. O kurde. Czekam, czekam na ciebie, Alex. Ej, dobrze ci idzie. Dobrze, dobrze, dobrze. Widzę cię, widzę cię. Nie, spadłeś. A nie. Jesteś tu! Chodź, Alex! Tak, po tym. Ej, dobra. To to oglądałeś ze Stumble Guys. I trzy cztery na trzy cztery.
Tak!
Musimy kamień cztery.
Trzy, cztery!
<laughs>
Dobra, to ja znam to, bo ja oglądałem, ja wczoraj wieczorem e, oglądałem, dlatego wiem, co ten.
Dobra. Ej, to jest ten skin, który ja mam i pirat. Co się dzieje? Dlaczego?
O nie, wywaliło i oj to.
Jezu, co się dzieje? Ale to są boty niektóre. Jakub, a ja kiedyś go widziałem. Gdzie? Ja mam tego skina kurczaka. To jest ten, którego ty oglądałeś. Gdzieś jest tu kurczak. Kurczak, gdzie jest kurczak?
Kurczaczka już przyszedł.
Nie, kucharz umarł. Znaczy ten...
O nie.
A nie, zatrzymał się. Myślałem, że on...
O kurde!
No, no, widziałem też tak samo, co się... On z rekika fikołków. <laughs> Co jest?
Co się stało?
Te klony? Nie wiem, czekaj, to są boty chyba. O, szkielet!
Chyba tak.
Szkielet! Nie, szkielet przegrał nasza by... Jakby... Dobra, ale to nic, to nic.
O, to nie spadł. Ej, gdzie?
Szkielet!
O, jest!
Koło, koło siebie!
Ja!
Idealnie.
Ja! Ale to...
Dobra, mamy teraz jakiś ten.
O, stary zamek.
Dawno jej nie widziałem. A nie, niedawno.
Ja Kiedyś poknij pawianie w te banie.
Co? By się później w te banie pawianie, jak blisko.
No powiedziałam pawianie. Nie.
Dawaj, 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 Alex. <laughs> Jak ci...
Ale...
Nie no, halo.
Ja, ja też. Ja.
Dobra. Jest! Co się stało? Alex! Ktoś już... Ej, to było szuk... Nie. Nie! No, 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 przegramy to. Może jest szansa, jest mała szansa. O nie, Alex. Ty jesteś tu, dobra, może ci się uda. Jest, dopiero dwóch przeszło, ja będę trzeci. Wybije się przez kulę. Dajesz, ja przez kulę się wybiłem. Cztery, Alex. Tak, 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 tak. Jest, jest. Ja się wybiłem przez kulę, jak ona się zespawnowała.
Kto wyłączył? No ty!
I mnie, i mnie, i mnie do, i mnie do spawna tego, wiesz.
A ja, ja.
Ja ci... <gasps> On prawie był.
No tak.
Ale odpadł. Dobra.
No osiem na jedną osobę.
O, <laughs> jak cię wywaliło. Lasery, lasery. O nie, jeden z nas będzie musiał odpaść, kurczę. Zobaczymy, kto wygra. No, to będzie...
Ja się chyba...
Jest kurczaczek! Jej, kurczaczek! Ja pamiętam, jak byłem głupi i za pierwszym razem wskoczyłem i zginąłem.
Ja nie wiem.
To jest mój pierwszy skin. To jest Stumble Guy. Stumble Guy.
Ej no?
To jest bot.
Stumble Guys.
Stumble Guy to są, to są właśnie e, te boty. Jak tak się nazywa? To jest bot. Musi to być bot. Dobra, co tu się... Już ktoś odpadł. Już odpadają. O, Alex, te boty są naprawdę słabe. To wszyscy to są boty teraz. <laughs> Co się dzieje? O, to będzie mieć ja versus ty versus te boty. Co się dzieje? <gasps> Jeden bot versus my. I wanna inside, inside, inside. Co? Razem! O nie, Alex.
Kurczę.
Oj, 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 oj. Łea! Łea! Dobra, dobra. O, razem zostaliśmy. Ja, ja, ja buźkę sobie wyświetlam. Ja, tak blisko. Tutaj. Kurde. A! Nie, nie wiem. <laughs> <laughs> A tak blisko.
No mogę.
Jestem dobry w tą mapę, jestem do, dobry w tą mapę. Ale jestem dobry w tą... Alex, jestem dobry w tą mapę.
Ez.
Ale byłeś drugi. To jest naprawdę dobry. A bot był trzeci.
Słabe. No słabe.
Alex, weź tutaj. I czy mi się dalej gra? Tak, to samo.
Ołaj, ołaj.
Dobra, zaczynamy znów, okej. Okay. Po tym y, otwieramy dwie skrzynki, a jak ty nie masz, to ja dwie. Dlatego, że właśnie tworzymy kolejną gierkę, ale co to było? Grałeś, grałeś dobrze bardzo.
Ale co to było tłumaczone? To było takie dziwne.
No ja nie wiem, ale ja byłem dalej, ja byłem o wiele dalej. Znaczy troszkę dalej.
No tak, tak.
Bo ci ludzie, ktoś próbował mnie zepchnąć, <laughs> ale on jakoś spadł. Było dwóch takich samych i jeden przypadkowo tamtego trafił, a mnie chciał. Dobra, um, o, dobra, próbowałem. Gdzie ty, Alex, jesteś? Co się...
Kurde, spadłem.
Dobra, znów zrobię skok Abry. Co się dzieje? Ja po prostu robię te triki. Co się dzieje ze mną? O nie! Wow. To jest, Abra to jest taki youtuber polski. Troszkę dziwny, ale... No taki okej jest. O nie! O!
A ja znam właśnie kawałki.
Co się stało? Nie! Czekaj, czekaj. Dobra, przejdę to tak, już mam to gdzieś. A ty u mnie jesteś, dobra, fajnie. To robimy uśmieszek i trzy, stoimy tak, tak, tak sami.
O kurde.
Ale blisko, dobra.
Ja na krawędzi stoję.
Zrobię...
Ej, ale...
Ej, oglądasz tego samego gościa? Nie, prawie tak samego.
Dobra, ja to lubię.
Ja głosuję. Co tu się dzieje? Ja głosuję. Ja tego szkieleta bota. Zobaczmy, co, co oni tu robią? Co tu się dzieje, Alek?
Ej, a ja tego lwa, który jest na początku. Do, do ręce.
Klemens! Ja go znam! On, jak pierwszy raz grałem, to on grał. Ej, to jest bot, to, mój, to jest bot, ale ja pamiętam, to był taki człowiek. Taki... Ja pa...
Klement?
Tak, Klemens! Ja go znam. To jest przez dwa S.
Nie ma.
To jest przy... Nie, to taki szeryf, szeryf. Szeryf, dawaj, szeryf, Klemens, ty jesteś dobry. Klemens, proszę. Nie, nie, ja chciałem Klemensa, gdzie jest Klemens? <gasps> Udało się, udało się Klemensowi. Klemens jest.
Właśnie go oglądałem.
O, to jest drugi taki szeryf, taki sam. I to jest nie wypanda. To nie wypanda tu jest.
Ej, no!
To nie wypanda. Jest tu. O nie, o nie, to nie wypanda. Nie. Spadła i ser, szeryf. Ale chociaż mamy Klemensa.
Ale była jeszcze druga nie wypadła.
Kto przy...
Jesteśmy Koło siebie i na tym samym miejscu.
Nie, ty... No co jest? Ej, to fajnie. A bo gramy razem, dlatego jesteśmy chyba koło siebie, ale to jest... Albo po prostu tak jest, bo mamy takie prawie same skiny, to nie wiem. O!
Tak, to jest najlepsze.
No, ja no, nie lubię aż tak tej mapy, ale zaczynam ją, zaczynam ją, zaczynam w nią grać.
A ja bardzo. A ja bardzo lubię.
A! A! Jo, jo. O nie, co się dzieje, Alex? O nie, piłeczka. Nie no, pił... O, dziękuję, teraz mi piłeczka do... pomogła. Gdzie ty, Alex, jesteś? Hi. Powiedziałem cześć. Dobra, będę znów pierwszy. Co te boty zrobiły? One wpadły do dziury. O, Alex, widzę cię. Chodź, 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 chodź. Stój tu, stój tu, stój tu. Alex.
Tak.
Trzy, cztery. O nie, nie zrobiłem tego, ale dobra, to nic. O, to jest król jakiś. Ej, gdzie jest Klemens? Czy Klemens coś to zrobił?
Nie ma.
Klemens zrobił to chyba. Tak, Klemens to zrobił, jest z nami chyba. Zobacz. Nie, musimy jakoś oglądać, nie mogę. Ja oglądam jakiegoś króla, który właśnie odpadnie.
O, ja też. Ja, a ja nie wiem.
<laughs> Tak, tego, tego.
A ja nie wiem.
No.
Nie pozwolę.
Jest Klemens? Gdzie jest Klemens? Jest Klemens! Dobra, jest z nami. <gasps> To jest ta nowa mapa! To jest ta nowa!
Już? A jedna na te rury się podobno da wskoczyć.
Botbash! Już nie da się, już nie da, bo to ci spycha jakoś.
Nie, zobacz.
Dało się, dało się, dało się, dało się.
Udało się. Ja pamiętam, jak Wojan i palił kopalnię.
Ale to już naprawili, naprawili to, naprawili to już.
Szkoda.
A na tą dziurę się da? Nie, nie da się dalej. O, o! Tutaj lawa! Tu będzie sok pomarańczowy, będzie <laughs> lecieć.
No wiem.
Jezu. O! Nie! Alex, nie! Spadłem.
Ja już byłem na tym mapie.
No, ja spadłem. Wy się...
Ej, nie.
<laughs> Co się... Ciebie też.
Dobra, ja wychodzę.
Nie, nie ma Klemensa.
Ja wychodzę. Dawaj, wychodź.
Dobra, chcę zobaczyć, kto wygra, kurde.
Nie.
Tak szybko.
Ja chcę, żeby my wygramy razem.
No dobra. Nie wiem, kto wygrał, ale na Blankę.
Blankę?
Jakaś tam Blanka, coś tam.
Otwórz.
O nie, nie mogę. O, ty też masz.
Mamy, mamy. A ja mam
O, ty masz spina? A ja zobaczę, czy mam spina, czy co mam. Gdzieś mnie spina. Serio?
A nie.
Dawaj tą koszulkę Maję. Załóż ją. Załóż.
O, aj, o.
<laughs> Tak, załóż ją. Załóż ją. Tak, załóż ją. Nie, ja mam pięćdziesiąt gemów, ale to dużo bardzo. O, teraz będę mieć. Nie, mam wykupywać, mam to kupić, żeby mieć skina darmowego. To będzie bardziej opłacalne, Alex. Kupić czy nie? A to jest bardzo opłacalne.
Nie, bo to tylko...
To jest bardzo opłacalne, bo to za pięćdziesiąt jest.
No, ku. Widzisz?
Mhm, okej. Dałem się oskamać. Dobra, to kręcę kółko.
Nie, dobra, ja też.
Dobra. Teraz dwa otwieram, jeszcze jedno. Zobaczmy co... Ja chcę te żetony, jakbym miał te żetony. Tak, chcę nurka. Po co tego skina? Stumble.
Wyposaż go, jak chcesz.
Nie, <laughs> nie chcę, Alex. Zobaczymy, co teraz dostanę. Nie wiem, to dużo. To było fajne. Kurde, zostałem się... Zostałem... Legenda, to był Ninjago. Jeden czy jakaś dziewczyna? Jeden żeton. Bym dostał twojego skina prawie. Tego, tego ninja, tego, znaczy tego... Dobra, nie chcę tego skina. Zmieniam. Jakie ty jeszcze masz? Ty masz takiego skina, takiego wiem. Ej, dobra, weźmy sobie teraz... To mój pierwszy skin, który...
Jeden żeton.
<laughs> Też. Ja pingwinka sobie wezmę. Pingwinek.
Ej, ja też!
Ty masz pingwinka?
No? Ja na moim telefonie mam, ale na tym chyba też.
Nie, na tym chyba nie masz. Popatrzyłem tam. <gasps> Kucharz! Nie, dobra, już weź tak, Alex. Nie musimy być.
Nie.
To jest ten jakiś piłka. Thomas Score. Dobra, to ja poczekam, co ty wylosujesz i no. Ja mogę stworzyć już grupę, dobra. Tworzymy grupę. Nie, tak. Ej, weź tego skina, fajny jest.
Nie. Ja go mam, nie. To jest tylko sto pięćdziesiąt.
Nie, nie mieć.
To jest takie dobre.
A wiesz, ja dostałem siedemdziesiąt pięć. I teraz. Tak, ja byłem z kolegą. Dobra, to poczekam na ciebie. Dawaj. Ale co jest? Dobra, gram. Pingwinek. A wiesz, że jeden youtuber, ten, ten właśnie Abra, nie ma tego skina, bo jest taki sam, on ma takiego samego, tylko wi- on nie ma takiego właśnie takiego. On ma tylko takiego samego, tylko z innym szafroszkiem, innym kolorem. I on nie mógł go zdobyć. A ja go mam. To jest takie dziwne jakby. Ja go dostałem po prostu nie wiem skąd. Ja go nagle... Czy tu? To mapeczka. O nie, ja nie lubię jej, dlatego że oni mi, oni mi trollowali i ten, przez to przegrałem. Bo to poleciało tak do dołu i nie mogłem w ogóle tam wejść. Tego teraz spróbujmy. Dawaj, dawaj, dawaj! Jest, jestem, jestem, jestem. O kurde, o kurde, o kurde. No nie, ludzie, no.
No Co za...
No ludzie. No nie! Naprawdę. Dobra, prze...
No co za...
No właśnie, mi się gra laguje dziwnie. Stefan Batory. No proszę, nie!
No ja...
To też nie...
No to nie mogę.
Co się <laughs> stało?
O ja to jest dobra.
<laughs> Dobra, nie wygramy tego, ale <laughs> powalone to jest.
Ja
Nie rozumiem. <laughs> Ale... Siedem ludzi już to przeszło, no. No jedenaście, dwanaście, trzynaście. No jeszcze dwóch, już nam się nie uda.
Ja...
No to właśnie mówiłem, że tak. A nie, po co mówię tak? Mogłem...
Ja wcześniej mogłem to przejść
Też mogłem, ale ktoś... Musiałem na złe przejść. Na złe. Dlatego... O, to jest właśnie ten skin, który ten, ten taki sam, tylko... Tylko...
Dobra.
Let's go. Co jest tak... tak... A ja... Tak słabo wchodzą, dopiero jest czternaście, piętnaście. Ja się będę kręcić. O, jest, tak szybko?
Ja chciałam.
Znaczy nie tak szybko.
Ja bym chciał, żeby był kosmos. Tak, tu.
Ja lubię tą mapę.
Ja też.
Ja za pierwszym razem ona była taka...
Ona jest fajna.
Grałem u nas, no właśnie. Fajnie się zjeżdża, widzisz? Whee!
A patrz, to jest.
Bum! O! <laughs> Nie za daleko! Nie! Dobra, spróbujmy wrócić. Nie no, znów! Dobra, już tak nie mogę robić.
Jestem pierwszy.
Ja ostatni. Ja ostatni. A po- pingwiny powinny być na...
Jestem drugi. Najlepszy.
No ludzie!
Pierwszy. Najlepszy. Pierwszy.
Proszę, proszę, proszę. Dobra. Nie, no ludzie, no. Dawaj, proszę, proszę.
A na samym końcu osiem.
Dawaj. Proszę, no. Dobra, dobra, dobra. Jest! Udało się, piętnaście, piętnaście, tak, tak blisko, Jezu. Nie, to nie panda nie wpadła. <laughs> Jak się fajnie rymo. Ale byłem ostatni prawie, byłem z, chyba z trzema innymi ludźmi. Dlatego naprawdę, to, to był po prostu fart.
Prawie kosmos był. O, musimy czekać.
O nie.
Jak nie? A ty nie lubisz tego, bo ten... Spadłeś i <laughs> przegrałeś. My jesteśmy koło siebie. Dobra, ja wybiorę to. <gasps> Dobrze wybrałem. To może... To też bym dobrze wybrał, ale dobrze, może to. Też dobrze, <laughs> Alex, co się dzieje? To.
O kurczę, tak.
Też dobrze. O, jak blisko. <laughs> Może tak, tak. O Jezu, bym źle wybrał. Ale...
A ja się
Tak, dzięki, Alex. Co się tu dzieje? Dlaczego? No nie, kto mi to... Naprawdę, Alex. Ktoś musiał mi przeszkodzić. Dobra, jest szansa, jest szansa, jest szansa. Co te głupie boty robią? <laughs> Aleksanir, jakiś kucharz. Razem trzy, cztery. <laughs>
Dobra, drugi, no ty byłeś drugi.
Tak. Ale te boty, ten gość sobie stał i nagle spadł. Co to? <gasps> Ten kucharz. Ej, kucharz? Udało mu się. A on spadł wcześniej. Jak? No to farciarz. Tak samo jak ja wcześniej. Dobra, dawaj, co będzie kolejne? O, to...
O nie.
To jest ostatnie. O nie, no to... No to już będzie trudno, to już będzie...
To jest najgorsze.
No, bo ja próbowałem, ale...
No to są. A
Nie, już mi się nie udało. Brawo.
A ja już jestem pierwszy. Brawo. Ale mi to pomogło.
No, a jak mnie wywaliło, Alex! Niemożliwy skok! Przeżyłem to.
Nie to.
Dobra, próbujemy. Nie! Jezus Maria, tak blisko. O, jestem koło ciebie, Alex. Wiesz, Alexis?
Daj ten,
Nie! Co jest, Alex? Jak się kręcę, Boże!
No jak to za...
Jak ja się, ja się, ja, ja tysiąc razy się kręciłem, co się działo?
Co za...
No, ale to było takie... Helikopter normalnie. Będziesz player...